Dzień dobry Państwu. Dziękuję bardzo za przyjęcie przez Państwa zaproszenia na dzisiejszą konferencję prasową, na której przedstawimy ofertę kulturalną naszego miasta Białej Podlaskiej na okres wiosny, najbliższych 2 miesięcy. Będzie się działo bardzo dużo. Szczegółowy wykaz kilkudziesięciu przedsięwzięć znajdziecie Państwo w kalendarzach inicjatyw artystycznych miejskich instytucji kultury oraz na ich stronach internetowych. Dzisiaj chcielibyśmy skoncentrować uwagę mieszkańców Białej Podlaskiej na tych najważniejszych. Jednocześnie bardzo chciałbym nas, mieszkańców miasta, zachęcić do takiego wspólnego świętowania wydarzeń kulturalnych, do spotkań w pięknych okolicznościach przyrody naszego skarbu, jakim jest Park Radziwiłłowski, oraz odwiedzania naszych instytucji kultury przy okazji zaproponowanych przez nas wydarzeń. Naszej konferencji towarzyszy prezentacja. Wydarzenia zaplanowane na maj. Te, których autorem i organizatorem jest Bialskie Centrum Kultury w następującej kolejności. 11 maja zapraszamy na wystawę malarstwa Krzysztofa Bojarczuka do Galerii Podlaskiej. Jest to artysta związany z Podlasiem, pochodzi z Radzynia Podlaskiego, dziś mieszka w Nowym Sączu, ale w swojej bogatej twórczości prezentuje urodę przyrody naszego południowego Podlasia. 12 maja spotkajmy się na uroczystościach miejskich 34. Pułku Piechoty. Przypomnę, że jest to nasze miejskie święto wyróżniające nas jako społeczność bialską na tle historii okresu międzywojennego. O przedstawienie szczegółów bardzo proszę pana dyrektora Zbigniewa Kapelę.
Szanowni Państwo, więc święto 34. Pułku rozpoczniemy przed pomnikiem na ulicy Warszawskiej o godzinie 10. Następnie o godzinie 11:30 odbędzie się uroczysta msza święta w kościele świętego Antoniego przy ulicy Narutowicza. I następnie przemaszerujemy na Plac Wolności i oczywiście na Placu Wolności odbędzie się piknik wojskowy. Co jest atrakcją? No oczywiście, tak jak na pikniku wojskowym, największymi atrakcjami jest oczywiście wystawa sprzętu wojskowego, ale również i służb mundurowych.
I zaproszenie przyjęły do nas takie instytucje i jednostki wojskowe. Będziemy gościć Warszawską Brygadę Pancerną z Wesołej, która zaprezentuje nam pokaz sprzętu statycznego czołgu Leopard oraz pokazu statycznego broni strzeleckiej i indywidualnego wyposażenia żołnierzy. Przyjedzie do nas również stoisko wystawiennicze Muzeum Sił Powietrznych z Dęblina. Swoje siły bojowe zaprezentuje również 23. Brygada Lekkiej Piechoty stacjonująca pod Białą Podlaską. Następnie oczywiście atrakcją artystyczną będzie koncert Orkiestry Wojskowej z Siedlec, połączoną z częścią taką, może nie z częścią, ale połączoną z występem artystycznym zespołu wokalnego Brevis z Bialskiego Centrum Kultury, zespołu Chwilka z Bialskiego Centrum Kultury. Co jeszcze? No oczywiście cały pokaz umundurowania i sprzętu naszych tutaj miejskich służb i instytucji mundurowych. Piknik, może tylko powiem, że piknik potrwa od godziny 13 do godziny 17 na Placu Wolności. Zapraszamy serdecznie.
Jest to niedziela, czas, który warto spędzić rodzinnie, a ze względu na atrakcyjność prezentacji pewnie byłoby grzechem nie zabrać ze sobą najmłodszych. Kolejne z wydarzeń to pierwszy Bialski Festiwal Muzyki Organowej i Kameralnej, którym inicjujemy ten rodzaj wydarzeń w naszym mieście. To zupełnie nowa jakość oferty kulturalnej w Białej Podlaskiej. Moim marzeniem jest, aby ta zainicjowana przeze mnie i przez współpracowników idea rozwijała się także w kolejnych latach w dwóch kościołach. Kościele pod wezwaniem błogosławionego Honorata Koźmińskiego oraz w kościele świętego Antoniego będziemy mogli w sumie obejrzeć trzy koncerty znakomitych wykonawców i kompozytorów muzyki organowej i kameralnej pochodzących z takich krajów jak Słowacja, Niemcy oraz Nowa Zelandia oraz Polska oczywiście. Ten międzynarodowy charakter festiwalu i jego wysoka wartość artystyczna, jak ufam, spotkają się z bardzo ciepłym i życzliwym przyjęciem naszej bialskiej, dodam, pewnie wymagającej publiczności. 18 maja z okazji jubileuszu dziesięciolecia zespołu Dance Academy Studio odbędzie się uroczysty koncert.
To wspaniała formacja, trenują w niej już kolejne pokolenia dzieci i młodzieży. To na pewno zjawiskowe przedsięwzięcie dostarczające mnóstwa estetycznych wrażeń uczestnikom. 19 maja rozpoczynamy sezon motocyklowy. W niedzielę spotykamy się od godziny 9 na Placu Wolności, gdzie tradycyjnie całymi rodzinami będzie można podziwiać piękne, ryczące maszyny. Następnie po paradzie uczestnicy przejadą do Serpelic, gdzie w kościele Ojców Kapucynów odbędzie się msza święta, a potem piknik nad urokliwym Bugiem. Serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Białej do uczestniczenia w tym przedsięwzięciu. 24 maja zostaną zrealizowane równolegle dwa przedsięwzięcia. Pierwszy w Galerii Podlaskiej będzie dotyczył wystawy komiksu Krzysztofa Wyrzykowskiego. Drugi to zaproszenie z Klubu Kultury Eureka na podsumowanie bajki, bajeczki, Poczytaj mi babciu, poczytaj mi dziadku i Puchatek. Jest to impreza, w której prezentują swoją twórczość nasi milusińscy, przedszkolacy z Białej Podlaskiej, a tę twórczość czytają im ich opiekunowie, dziadkowie. 26 maja zapraszamy na ulicę Brzeską do naszej sali koncertowej na koncert zespołu pieśni i tańca Podlasiacy oraz Kapeli Ludowej Podlasiacy z okazji Dnia Matki, przy okazji jubileuszu 40-lecia tych zespołów. Towarzyszyć tej uroczystości będą także pokazy taneczne zespołów Domino oraz Impuls. 29 maja spotykamy się na Brzeskiej na jubileuszu Klubu Seniora Zacisze. W maju swoją ofertę przygotowała też Miejska Biblioteka Publiczna w Białej Podlaskiej i są to przede wszystkim 20. Bialskie Dni Książki Dziecięcej pod hasłem W barwnym rytmie. Bardzo proszę pana dyrektora Pawła Borka, pana doktora, o przedstawienie szczegółów tego przedsięwzięcia.
Dziękuję, panie prezydencie. Szanowni Państwo, tak, 20. Bialskie Dni Książki Dziecięcej, jubileusz. W tym roku naszą propozycją jest klimat muzyczny, stąd w barwnym rytmie. 15 maja rozpoczynają się te wydarzenia pod hasłem Wszystko gra. Będą to gry, zabawy, zajęcia, także spotkanie na temat wykonywania instrumentów muzycznych w Bibliotece Barwnej.
19 maja tutaj będzie koncert zespołu Fasolki. To będzie taka kulminacja, oczywiście pokazy zumby, także kiermasz we współpracy ze Stowarzyszeniem Bibliotekarzy Polskich, kiermasz, z którego dochód zostanie przeznaczony na Stowarzyszenie Wspólny Świat i Ośrodek w Zalutyniu. Następnie 22 maja, co słychać, spotkanie autorskie z Anną Czerwińską-Rydel, autorką książek dla dzieci i młodzieży, między innymi o tematyce muzycznej. Kolejne wydarzenie, co jest grane, rodzinne rozgrywki muzyczno-taneczne, także bardzo serdecznie zapraszamy do udziału w tych wydarzeniach rodziców z dziećmi i mamy nadzieję, że ta nasza propozycja przypadnie Państwu do gustu.
Myślę, że wielu z nas, pokolenie dzisiejszych rodziców, z rozrzewnieniem wspomina hity Fasolek. Ja sam dzisiaj śpiewam je swoim dzieciom. Sądzę, że to będzie wspaniała zabawa dla kilkupokoleniowych rodzinnych składów. Majowa oferta Muzeum Południowego Podlasia obejmuje przede wszystkim Noc Muzeów, do której preludium będzie otwarcie wystawy twórczości Janusza Towpika zatytułowanej W Krainie Baśni. To znany plastyk dokumentujący i ilustrujący wydawnictwa dla dzieci, także podręczniki szkolne. I o przedstawienie programu Nocy Muzeów bardzo proszę panią dyrektor Muzeum Południowego Podlasia Wioletę Jarząbkowską.
Dziękuję bardzo. Chciałabym podkreślić, że Noc Muzeów jest organizowana pod patronatem prezydenta miasta Michała Litwiniuka, za co serdecznie dziękuję. I twórczość Janusza Towpika nas zainspirowała do tego, aby tegoroczną Noc Muzeów, która się odbywa już po raz 11, dedykować dzieciom. Twórczość Janusza Towpika jest bardzo bajkowa, baśniowa ze względu na tą część jego pracy twórczej związaną z ilustrowaniem książek, podręczników, bajek, baśni. Był znakomitym rysownikiem zwierząt, wykonywał rysunki do encyklopedii zwierząt, rysował przepiękne pejzaże, więc chcielibyśmy przedstawić tę Noc Muzeów właśnie w taki sposób baśniowy, bajkowy. Będą to poza zajęciami plastycznymi, warsztatami plastycznymi, różne zajęcia ruchowe, gry, zabawy, konkursy. Między innymi dzieci będą miały okazję zobaczyć, jak dawniej może ich rodzice lub nawet dziadkowie oglądali bajki, czyli z tak zwanego diaskopu, co jest dzisiaj już takim przedmiotem bardzo muzealnym. Ponadto przedstawimy też w formie Nagrania bajki, które właśnie Janusz Towpik projektował pod diaskop. Już będzie to taka forma uwspółcześniona, żeby dzieci, percepcja była tych bajek łatwiejsza. Będzie też koncert piosenek dla dzieci. Zaprosimy dzieci do wykonywania lampionów, ponieważ to jest noc muzeów, więc zakładamy, że rodzice pozwolą dzieciom przebywać znacznie dłużej, może nie do 24. Już ten koniec Nocy Muzeów to raczej rezerwujemy dla rodziców, których zapraszamy na nocne zwiedzanie wystawy z przewodnikiem, ale żeby dzieciom ułatwić, rozjaśnić drogę do domów, to będą wykonywały lampiony.
I wszyscy, jak ufamy, damy się porwać wyobraźni i pozwolimy przenieść w krainę baśni. Serdecznie zachęcamy do odwiedzenia Parku Radziwiłłowskiego i muzeum właśnie podczas Nocy Muzeów 18 maja. To były propozycje, które nasze instytucje kultury przygotowały na miesiąc maj. W tej chwili pokażemy, z czym oczekujemy mieszkańców miasta w czerwcu. Bialskie Centrum Kultury rusza, chciałby się rzec, z przytupem, dlatego że to jedno z najważniejszych wydarzeń kulturalnych w mieście, czyli Dni Białej Podlaskiej. A te odbędą się w tym roku 1 i 2 czerwca. Będą obejmowały także nasze miejskie obchody Dnia Dziecka, których atrakcje przypadną na 2 czerwca, gdzie gwiazdą ze swoim występem będzie uwielbiany przez młodszą publiczność, ale nie tylko, Dawid Kwiatkowski. Wieczorem tego dnia trochę dojrzalsza publiczność będzie mogła podziwiać kabareton. Natomiast pierwszego dnia, 1 czerwca, to gwiazdy polskiej sceny muzycznej. Ufamy, że według maksymy dla każdego coś miłego wszyscy odnajdziemy ulubione hity. A to będą zespoły Blue Rain, bardzo dobry bluesowy zespół lokalnych artystów z Białej Podlaskiej, zespół Country Blues Teren C oraz Andrzej Rybiński i mega gwiazda wieczoru zespół Kombi. O przedstawienie szczegółów tych dwóch dni poproszę pana dyrektora Zbigniewa Kapelę.
Dziękuję, panie prezydencie. Więc 1 czerwca w Parku Radziwiłłowskim spotykamy się na imprezie koncertowej. Wystartujemy o godzinie 17. Oprócz oczywiście przedstawionych gwiazd i artystów będzie funkcjonowało wiele atrakcji takich dla dzieci, dla młodzieży, dla starszych. Oczywiście te wszystkie atrakcje przygotują bialskie instytucje kultury. Mam tu na myśli Bialskie Centrum Kultury, Miejska Biblioteka Publiczna i Muzeum Południowego Podlasia.
Serdecznie zapraszamy oczywiście na pierwszy, ale i na drugi dzień, czyli 2 czerwca, tutaj oczywiście Dzień Dziecka. Startujemy o godzinie 11:30 festiwalem piosenki dziecięcej Piastów. Jest to przegląd twórczości artystycznej naszych najmłodszych artystów z Białej Podlaskiej. Następnie występ Dawida Kwiatkowskiego. Myślę, że to gdzieś zafunkcjonuje gdzieś o godzinie 15. No i oczywiście o godzinie 18 to kabareton z udziałem Grzegorza Halamy i kabaretu Smile. Oczywiście 2 czerwca jest Dzień Dziecka, w związku z powyższym wszystkie atrakcje, mam tu na myśli Wesołe Miasteczko, będzie bezpłatne dla najmłodszych, dla milusińskich mieszkańców Białej i okolic, no bo nie tylko mieszkańcy Białej Podlaskiej wezmą udział w dniach, obchodach Dni Białej.
Tak, i ponownie zapraszamy mieszkańców miasta całymi rodzinami. 7 czerwca to Koncert Wolności na naszym miejskim Placu Wolności, poświęcony rocznicy 30-lecia wyborów czerwcowych z 1989 roku, których obchodzenie zainaugurowaliśmy wizytą pana prezydenta Lecha Wałęsy, ale to nie jeden z elementów tego naszego wspólnego świętowania historycznej, ważnej rocznicy i o ich przedstawienie poproszę pana naczelnika Wydziału Edukacji, Kultury i Sportu, doktora Stanisława Romanowskiego.
Dziękuję bardzo. Tak jak pan prezydent podkreślił, obchodzimy w tym roku 30-lecie historycznych, bardzo ważnych wyborów w historii Polski. Bardzo ważnych także w historii Białej Podlaskiej i całego regionu bialskiego. Po tych wyborach Polska odzyskała suwerenność i chcemy się wpisać w obchody uczczenia 30. rocznicy tych wyborów 4 czerwca 1989 roku. Obchody rozpoczną się, właściwie już się rozpoczęły wizytą prezydenta Lecha Wałęsy. Właściwe obchody przypadną na kilka dni czerwcowych. Rozpoczną się rajdem rowerowym zainicjowanym przez pierwsze LO imienia Józefa Ignacego Kraszewskiego pod hasłem 30 km na 30-lecie. Będzie to formuła otwarta rajdu rowerowego wokół Białej Podlaskiej, wokół miejsc pamięci historycznych związanych z historią Podlasia. Następnie odbędzie się otwarty piknik na boisku pierwszego LO z częścią artystyczną zorganizowaną przez młodzież pierwszego liceum.
Następnie 4 czerwca odbędzie się bardzo ważne wydarzenie, otwarcie wystawy historycznej poświęconej wyborom 4 czerwca, ale nie tylko. Całej historii lat 80., historii Solidarności i dążenia do niepodległości. Ta wystawa będzie się skupiała na mieście Biała Podlaska oraz okolicy Białej, całemu regionowi bialskiemu. Ta wystawa otwarta 4 czerwca następnie będzie gościła we wszystkich szkołach bialskich, a także w innych placówkach oraz będzie otwarta dla mieszkańców Białej Podlaskiej. Bardzo aktywnie w obchody uroczystości włączyły się bialskie szkoły. I tutaj tylko chciałbym wspomnieć, że czwarte LO imienia Stanisława Staszica wspólnie z Biblioteką Bialską organizuje konkurs na esej historyczny. Szkoła Podstawowa numer 3 organizuje konkurs plastyczny, a także konkurs na prezentację multimedialną pod tytułem Wolność to wybór. Ukoronowaniem całego cyklu wydarzeń będzie koncert na Placu Wolności właśnie 7 czerwca pod jakże symbolicznym tytułem Koncert Wolności młodzieży bialskiej, artystów bialskich. Jeszcze 8 czerwca odbędzie się mecz charytatywny pod także symbolicznym tytułem, hasłem 30-latkowie kontra reszta. Może nie reszta świata, ale reszta starszych i młodszych. Myślę, że ten cykl wydarzeń ciągnących się przez ponad tydzień da możliwość mieszkańcom Białej, ale nie tylko, należytego uczczenia tej ważnej rocznicy, tych ważnych wydarzeń, które odbyły się 30 lat temu.
Dziękuję bardzo panie naczelniku. <clears throat> Kolejnym z przedsięwzięć organizowanych przez Bialskie Centrum Kultury jest zaplanowana na 7 czerwca wystawa kolekcji plakatów Krzysztofa Dydo. Bardzo znany polski plakacista. To spora dawka historii polskich sztuk plastycznych. Zaprasza Galeria Podlaska. Park Sztuki to rokroczne przedsięwzięcie realizowane w urokliwych realiach Parku Radziwiłłowskiego i o przybliżenie szczegółów poproszę pana dyrektora Zbigniewa Kapelę.
Dziękuję. Jest to również impreza, którą proponuje nam Galeria Podlaska. Park Sztuki na stałe wpisał nam się w Imprezy artystyczne miejskie. Nie jest on organizowany już jest on organizowany po raz kolejny w przestrzeni Parku Radziwiłłowskiego. Ja wspomnę, że pomysłodawcą, inicjatorem był pan Mieczysław Skalimowski. Artyści to fajnie nazywają, że jest to obcowanie, Park Sztuki to obcowanie ze sztuką w przestrzeni miejskiej. I głównym jakby celem jest zaprojektowanie bądź pokazanie swojej działalności czy swojej instalacji artystycznej, która będzie nawiązywała do historii miejsca, do historii Białej Podlaskiej. W Parku Sztuki wezmą udział artyści nie tylko bialscy, ale i z powiatu bialskiego. Zaprosiliśmy również do współpracy artystów z Polski. 7, 8 i 9 czerwca Park Sztuki w Parku Radziwiłłowskim. Inauguracja oczywiście 8 czerwca o godzinie 12. Zapraszamy serdecznie.
Inne z imprez realizowane w okresie czerwca to plener międzynarodowy Podlaski Przełom Bugu, konkurs piosenki bialskiej Prawy do lewego, to są spotkania naszych seniorów rozśpiewane, gala podsumowująca roczną działalność Dance Academy Studio pod nazwą Eksplozja Tańca, o tym już wspomnieliśmy, oraz Elektroakustik Show muzyczne, czyli występ bialskiego trio, które powoli zdobywa sobie przestrzeń życzliwości i uznania wśród bialskich melomanów. Oferta Muzeum Południowego Podlasia na czerwiec to przede wszystkim wystawa plenerowa Sakrum Miejsca Leszka Mądzika i o przybliżenie szczegółów poproszę panią dyrektor Wioletę Jarząbkowską.
Wystawa Sakrum Miejsca jest to wystawa fotograficzna zdjęć Leszka Mądzika. Będzie zlokalizowana na terenie parku, w częściach zielonych parku. Będzie to kilkadziesiąt wielkoformatowych fotografii. Otwarcie wystawy poprzedzi etiuda teatralna. Profesor Leszek Mądzik jest twórcą sceny plastycznej Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, znanego na całym świecie. I często jego właśnie wystawy są powiązane z przedstawieniami teatralnymi według jego reżyserii. W ten spektakl zaangażujemy też młodzież bialską. Wystawa rozpocznie się 4 czerwca i potrwa do 20 lipca.
Jeszcze tak może poza tutaj tą prezentacją, panie prezydencie, wspomnę o tym, że duża wystawa twórczości Bazyla Galbiczuka będzie organizowana w Lublinie, w Bibliotece Hieronima Łopacińskiego w czerwcu, pod koniec czerwca. Także jeśli Państwo zechcecie zobaczyć tam pracę Albiczuka w takim szerszym zakresie niż to, co w tej chwili prezentowaliśmy w muzeum, to zapraszam do Lublina na wystawę, która będzie trwała przez całe wakacje.
Jak Państwo widzicie, nasze instytucje kultury, za co bardzo dziękuję Państwu dyrektorom, Panu naczelnikowi i naszym współpracownikom, przygotowały bardzo bogatą ofertę. To sporo pracy, ale wierzę, że jeszcze więcej towarzyszących efektom tej pracy dobrych wrażeń mieszkańców miasta, na których czeka bogata oferta kulturalna, szansa na mnóstwo spotkań w najciekawszych, najbardziej urokliwych sceneriach Białej Podlaskiej przy okazji najważniejszych świąt i wydarzeń. Zachęcam jeszcze raz gorąco, żebyśmy w natłoku codziennych spraw, pracy, obowiązków domowych wygospodarowali chwilę na wspólny odpoczynek, na dzielenie tego czasu z rodziną, z przyjaciółmi i bliskimi.